Z nawozów, które rolnika na pewno zainteresują, a które są naszymi ostatnio bardzo mocno promowanymi ze względu na osiąganie wysokich plonów i jednocześnie nie niszczeniu środowiska, jest nawóz azotowy sulfan, 24% azotu plus 6% siarki. Niezbędny w nawożeniu pszenic jako pierwsza i trzecia dawka azotu. Bez siarki nie będzie dobrej jakości plonu, ponieważ siarka stanowi bardzo ważny czynnik, jednocześnie zwiększa przyswajalność azotu. NPK 14 14 21, tak zwany Wiking, ten zalecamy szczególnie do nawożenia pogłównego nawozów ozimych, pszenicy i rzepaku. Trzeci nawóz, który bardzo zalecamy do nawożenia, ale z kolei przedsiewnego, NPK 7 20 28, jest to tak zwany korn, który zalecamy nie tylko do uprawy kukurydzy przedsiewnej, ale również na uprawy innych roślin ozimych, ale oczywiście zalecenia są jako przedsiewne nawozy, które posiadają mniej niż 7%, mniej niż, przepraszam, 10% azotu.
Wprowadzamy na rynek nową aplikację służącą do określenia potrzeb nawożenia azotem, do ustalenia racjonalnej dawki nawożenia azotem rzepaku ozimego. Polega to na tym, że wykonujemy kilkanaście zdjęć plantacji rzepaku ozimego. Nasi naukowcy stwierdzili, że istnieje korelacja pomiędzy ilością zielonych pikseli widocznych na tym zdjęciu, a ilością biomasy i pobraniem azotu z gleby i ustalili, na podstawie tego ustalona jest racjonalna dawka nawożenia azotem służąca do otrzymania określonego przez nas plonu.